Rymań, Rymań parę dni temu. Dwa chyba. Słuchajcie, sytuacja jest taka, że jakaś pani się tam awanturowała, czy pokłóciła. Policja interweniuje. <clears throat> To jest ze Stop Chama jakby coś. Słuchajcie, witam wszystkich w ogóle. Co tu się kurwa dzieje, no? Powiem wam parodia, no kurwa. Słuchajcie, stoi jakiś kurwa debil, nie wiem czy to nie jest przypadkiem ten, co z tą babą się pokłócił. Drze tą japę, kurwa, wydaje policjantom, yy, co ma robić, wiecie. Słuchajcie, prawdopodobnie policjant wie, co ma robić, kurwa, no. Jedni lubią, drudzy nie lubią, wiadomo. Jeden dostał mandat, to nie lubi policji albo coś tam, nie. Ale ogólnie, słuchajcie, no oni są po to, żeby działać w takich sytuacjach. No i działają, nie? Tylko że kurwa, jak stoi jakiś debil z tyłu i mówi, co ma robić, to ten kurwa, wiecie, no po chuj mu pierdoli, kurwa, no. To jest typowy, kurwa, taki przykład debila, kurwa. I powiem wam, że ten, co tam pierdoli, powinien dostać karę za zakłócanie, wiecie, za, za powiedzmy, za prze... jak to się nazywa? Prze... przeszkadzanie, tak? Bo taki policjant, on wie, co ma robić. On by wyciągnął tą giwerę, by napierdalał w te. Drugi jakiś debil coś tam pierdoli, posłuchajmy. W, nie w dystrybutor, tylko kurwa coś mu się tam popierdoliło, słuchajcie. No akcja zajebista, powiem wam. Dawno takiej nie było.
Dystrybutor, kurwa,
<laughs> Dystrybutor, kurwa, mongoły pierdolone, ale ja mówię o tych komentujących oczywiście, nie? O, teraz dystrybutor, żebyś nie strzelił.
No pod, podbiegnij do niej, człowieku! Kurwa, podbiegnij do niej, człowieku!
Po co oni pierdolą im, kurwa, no? Za taki numer to przecież baba powinna, kurwa, prawo jazdy stracić na całe życie, no. Dobra, koniec, tak? Yy, moment, moment, jeszcze coś. Czy to można przywinąć jakoś? Yy, dobra, jeszcze za chwilę sobie... Jeszcze raz. Słuchajcie, no to się w głowie nie mieści, no kurwa, za, wiecie, za pierwszym razem to każdy będzie, ja tak samo, nie, obejrzałem i mówię, kurwa, za słabo reagują, no wiecie, no tak naprawdę Nie wiadomo, co, co, czy, czy ktoś by powiedział, że kurwa strzelać w głowę najlepiej, nie? No ale kurwa, słuchajcie, przecież jeżeli komuś się podrzuci narkotyki, to ktoś się tak zachowuje, tak? Jeżeli tam była taka sytuacja, no to nie dość, że ktoś może być poszkodowany przez te podrzucenie narkotyków, powiedzmy, lub innych substancji psychoaktywnych, to jeszcze kurwa dostanie kulkę albo śmierć na miejscu, albo wiecie, kalectwo, nie? Także te sytuacje nie są takie proste, a tam wszyscy kurwa najmądrzejsi są, wszyscy pierdolą kocopoły, kurwa. Całe te polaczkostwo kurwa sra teraz wali konia przed internetem. I kurwa każdy jest najmądrzejszy, tak? Oni też się nie spodziewali czegoś takiego przecież ci, co przyjechali, nie? Że, że jakaś kurwa baba będzie odpierdalała takie numery. Może została sprowokowana, wiecie, kurwa, może się o czymś dowiedziała, może coś się stało z głową, może choroba jakaś kurwa wjechała, może coś ktoś jej dosypał. Yy, także strzelaj w opony, strzelaj w opony, kurwa, a po co on się pierdoli w ogóle tam kurwa produkuje? Kurwa, przecież to jest jakiś przygłup, drze tą japę, ciekawe kto to jest, może wyjdzie po paru dniach. Krzyczy, kurwa, strzelaj w opony, strzelaj, później kurwa wsiadajcie do samochodu. Nie wiem, czy to jest jakaś okrojona wersja. <clears throat> No. Słuchajcie, po co kurwa on pierdoli? On przeszkadza tylko, wiecie, bo ten policjant jest rozproszony wtedy, nie? Ja ich nie bronię, ani nie jestem za nimi, ani ich nie bronię, ale ani ich nie karzę, nie? Ale nawet trochę powiem ci, powiem wam, bronię ich, tych policjantów, bo kurwa, jak on mu pierdoli dziesięciu takich, kurwa, wiecie, naokoło, po co on gada, wiesz, on, ten policjant też słyszy to, analizuje, wiecie, ma spóźnioną wtedy reakcję, bo musi przeanalizować, co to ktoś tam krzyczy. Wiecie, może on by inaczej jakoś chciał zrobić, lepiej. A niestety, wiecie, słuchał się, kurwa, strzelaj w opony. A jak to są, kurwa, ranflaty, czy jakie te, wiecie, że nie przebijesz ich, to dalej będzie jechała, tak? No, to tutaj, tutaj by było dobrze coś zrobić. No może szybka jakaś reakcja, żeby zastawić ten samochód jednym, drugim samochodem, nie, no ale wiadomo, że nikt nie chce mieć rozjebanego auta, tak? Yy, skończyło się jak się skończyło. Ciekawe, co tam będzie dalej, kto to jest, nie? Może się okaże, że jakaś kurwa znajoma kogoś i zaraz sprawę upierdolą, może jakaś prokurator, może ktoś i zaraz się wszystko zakopie, wiecie, pod, pod dywan zamiecie, nie? Zobaczymy dalej, ale na pewno yy, słuchajcie, ci, co drzeli, darli tą japę, to według mnie oni są raczej winni. Yy, druga sprawa jest taka, że zapomniałem, kurwa, no. Yy, że, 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 że... Yy, kurwa, telefon mi dzwoni, trochę się rozproszyłem. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda, nie? Trzymajcie się na razie, pozdrawiam.